Okej, dzisiaj targi Poznań. Witam Was w dniu dzisiejszym, targi Poznań. Widzę tam za mną będzie sylwetka Pudziana, Janikowski i Głowacki. Nawet nie wiedziałem. Tak więc na pewno zrobię zdjęcie, może jakiś wywiad. Targi Poznań. Zobaczymy. Kilka spotkań z inwestorami. Co będzie ogólnie trudnym zadaniem, gdyż dzisiaj jest Klub Przedsiębiorczości o godzinie 17 we Wrocławiu. Tak więc myślę, że maksymalnie do 15 tutaj będę, o 15 muszę się zawijać. Co na takich targach ogólnie dla Ciebie jest ważne, żeby być? Bo ktoś by pomyślał, przecież targi budowlane mnie tutaj nie powinno być ze względu na to, że nie zajmuję się budowlanką. A nawet nie wiesz, że twój biznes może praktycznie połączyć się z inwestorami, którzy tutaj są. Rozmawiałem, miałem już pierwszą rozmowę stricte na parkingu, ogólnie porozmawialiśmy z panem Zbigniewem praktycznie o tych targach, o tym, co tu się ma wydarzyć. W ogóle gościu również miał spotkania biznesowe i został tutaj ze względu na to, że dowiedział się akurat, że są targi, no i przyjechał dzisiaj na ostatni dzień, żeby zobaczyć, co tu się dzieje. Wymieniliśmy się wizytówkami. Okazało się, że jest z Małopolski, praktycznie, gdzie też mam inwestorów, których już obsługuję. Będę miał kolejne spotkanie już umówione, będąc w Małopolsce, kolejnego inwestora, który praktycznie znikąd się wziął, jest zainteresowany tym, co robię, moim biznesem. No i myślę, że opłaca się być na takich eventach, rozmawiać, przede wszystkim opłaca się rozmawiać, nie wciskać swoich jakichś produktów, swoich usług, tylko po prostu bezinteresownie zapytać, co, jak, dowiedzieć się, mieć taki feedback, praktycznie czym się dana osoba zajmuje, czym praktycznie, po co tutaj jest i poznać naprawdę fajne historie.
Dlatego targi, takie jak te w Poznaniu, są dla wszystkich. Ktoś jeździ na targi fitness, które zarażą cię optymizmem. Jeżeli nie stwarzasz sobie możliwości, to z nich nie skorzystasz. <laughs> Proste. A fajnie połączyć pożyteczne z przyjemnym, czyli praca, spotkania biznesowe, jakieś fotki tutaj z gwiazdami, no i jeszcze jakaś kawka, jedna, druga, jakiś lunch i trzeba odhaczyć ten pracujący, ciężki dzień. Okej, ostatnie spotkanie za 40 minut. Trzy kawy już wystarczy <laughs> na cały tydzień, co najmniej. Następny ogólnie, bo dzisiaj czwartek. I teraz tak. Fajne spotkania miałem dzisiaj, pełne refleksji. Cały czas coś mnie zaskakuje ogólnie. To jest cudowne. Cudowne, że mamy to w sobie, tą taką strategię, tą taką chęć poznawania nowych ludzi, nowych w ogóle przedsiębiorców, ich wizję na biznes, ich wizję na współpracę i znaleźć ten kompromis, ten spotkać się w połowie drogi, to jest coś niesamowitego. To jest coś niesamowitego. Ktoś mądry kiedyś powiedział, że jeżeli robisz to, co kochasz, to nie przepracujesz ani jednego dnia w swojej pracy. I to jest prawda. I to jest prawda, bo nawet wyjazd dzisiejszy do Poznania z samego rana, później powrót do Wrocławia na klub przedsiębiorczości, następnie 4 spotkania, masę wykonanych telefonów, po drodze masę trudności, które musisz codziennie, z którymi musisz codziennie się zmagać, to nie stanowi problemu, bo robię to, co kocham. <laughs> I jak ktoś odbiera inaczej swoją pracę, inaczej to, co robi, no to ma przerąbane. Współczuję i należy po prostu zmienić otoczenie, zmienić środowisko. Czy wyciągasz wnioski z tych rozmów? Bo każda rozmowa, każde zdarzenie powinno nas czegoś uczyć i czy ciebie uczy?